Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w kolejnym odcinku MineModowych Przygód.
Black Widow, baby.
Dawno nie było tych MineModowych przygód i piszecie mi: Bobix, co z tymi MineModowymi przygodami, czemu ich nie ma, kiedy je nagrasz, nie starasz się, w ogóle nie dbasz o widzów, w ogóle, no, w ogóle o nas nie dbasz, my chcemy MineModowe przygody, ich nie ma. Więc z racji, iż to jest nieprawda, to wszystko, co mówicie, są MineModowe przygody, widzicie? Staram się, są MineModowe przygody. I dlaczego nie ma MineModowych przygód? A więc, zwiedziliśmy już praktycznie tam, gdzie byliśmy, w tym takim, już wam pokażę, w tym takie coś. I no, dednęliśmy, prawda? Więc ja chciałem sobie na live'ach sobie ogarniam ekwipuneczek. I znaczy się ogarniam, żeby wziąć na odcinek tam wyprawę, żeby tam było można już iść na tą wyprawę, żeby było można koksić i wszystkie tam pozabijać, wziąć wszystkie itemy. I żeby było fajnie. Śpieszyć się za bardzo nie muszę, bo nikt tutaj z serwera na razie nie przychodzi, więc myślę, że mi tego tam nie będzie i nie będzie mi tam buszował. Muszę sobie przygotować ogólnie jedzonko na tą wyprawę, czyli z tych drzew pozbieram, żeby nie było. A dlaczego ja nie mogę zbierać? Aha, bo mam jakieś tam rzeczy takie niepotrzebne. Tak, zrobiłem parę nowości na live'ie, więc jeżeli nie oglądaliście live'ów, to tam zapraszam na fanpage albo na grupę. To tam się zawsze pokazuje information for liveation, kiedy są live'y i tak dalej. Jak widzicie, naprawiłem chyba tego actiona. Naprawiłem ten kurde program, to jest taki normalnie, tak go hejtuję, że to jest masakra. No ale cóż, nie mam, dopóki nie mam kamery takiej, żeby móc sobie ją położyć i podłączyć i żeby mi się też nagrywało. To jakieś, wiecie, dobre, tak żeby fajnie to wyglądało mniej więcej jak to. Wiecie, tak w najgorszym przypadku, żeby wyglądało jak to. No to na razie nie mam. Okej, pokażę wam, co tutaj dodałem. Zrobiłem sobie enchant, bo mówiliście mi, że sobie zenchantował najlepiej na tą wyprawę. Zenchantował sobie cały, wiecie, zrobił sobie ekwipunek, zenchantował wszystko. I wtedy będę mógł koksić jeszcze lepiej, więc sobie to zenchantowałem. Tutaj zbieram sobie rzeczy wszystkie. Te piórka, książki, właśnie mam książkę, to muszę ją odstawić, tą piórka, książki, żeby móc tutaj zrobić sobie no, enchant room. Tylko myślę, żeby go zrobić na przykład jakoś pod ziemią, tak żeby było jakieś tutaj, wiecie, że idziemy tędy, pyk, pyk, pyk. I tutaj pod to jakoś pod wejściem takie będzie super ekstra tajne enchant room będzie i żeby tu fajnie wyglądało tak jako tajne. Nie, że się tam boję, że ktoś mi za coś ukradnie. No bo tu nie ma złodziei na serwerze, tu są prawilne, tylko mordeczki grają, więc jest spoko. Z tego też, co słyszałem, będzie jakaś tam możliwość wejścia na serwer za symboliczną opłatą. Tam wiecie, żeby nie było syfu, jak tam wejdzie jakiś Janusz taki, żeby tylko poniszczyć i poprzeszkadzać w grze, więc Jest spoko. Ten pomysł jest tak dla mnie trochę, no, 2 na 10, bo rozumiem tam parę osób, tak o, wiecie, zrobić jakiś konkursiwo, chociażby konkursiwo, to żeby mogły osoby wejść, jak to było na przykład na World of Death, czy na sześciennym, nie na sześciennym, na jakiejś edycji tam chyba, nie, na World of Death było coś takiego, więc to była fajna sprawa. Tylko że wiesz, ktoś, widać, że ktoś się na przykład musi tak bardzo postarać, żeby wejść na serwer, zrobi w Paincie tam pyk, pyk, jakiś ludzik, taki na przykład pyk, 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 główeczka, pyk, pyk i jest ludzik. I to jest super fanart, ja tutaj chciałbym wejść na serwer i wam wszystko zniszczę. No więc moim zdaniem to jest spoko, takie coś, bo wiecie, no nie wszyscy na przykład tam mają hajs, żeby wejść na serwer, a dużo osób naprawdę chciałoby pograć z youtuberami tutaj, ogólnie z nami na takim serwerze, więc i to dla nich jest też trochę takie 2 na 10, bo na przykład no nie mają jak na przykład tam, nie wiem, zapłacić coś takiego, jak oni chcą to zrobić. I też nie, dla mnie, wow! Niedźwiedź! Ty jesteś dobrym niedźwiadkiem, ja się ciebie nie boję, mamy sojusz, prawda? Prawda, prawda, niedźwiadek, taką mordeczkę, ten niedźwiadek, taki mordeczka, tak. Dobra, pilnuj tej świnki, możesz ją sobie zjeść, jak się nie zakumplujecie. No i moim zdaniem ja bym tak na przykład nie chciał za bardzo, że wiecie, że no rozumiem, tak jest na przykład serwer taki ogólnie, co nie? Prawda? Ogólnie taki serwer, gdzie jest jakiś item shop i tak dalej, to hajs wydawać, ale tak, żeby specjalnie, żeby pograć z jakimś youtuberem i kurczę płacić, to moim zdaniem to jest, wiem, teraz dostanę masę hejtów od kurde wszystkich youtuberów i tak dalej, streamerów i tak dalej, bo oczywiście psuje im możliwość jakiegokolwiek tam zarobku, chociaż to no to też nie chodzi o ten zarobek, że to specjalnie, żeby wbić na ludziach hajs, tylko no po prostu to jest taki kurczę jakby anti-cheat, <laughs> ochrona, żeby nic tutaj nie poniszczyć, żeby nic nie poniszczyć, żeby była pewność. Ale mówię, to można zrobić na dużo innych, fajniejszych sposobów i no nie trzeba by było, kurde, od razu z hajsem. No ej, co jest z tym ekwipunkiem? Nie chcę kobla. Ja zbieram, a mi się nie zbiera. <laughs> Dobra, to tam później. To tego jest dużo, to mi jest niepotrzebne, takie rzeczy są. No. Typowy Bobix. Wyrzuciła, ale podniósł i podniósł. To jest dużo rzeczy takich, które mi się nie przydadzą. Pyk. To też już mi nie przyda, bo jest mało z użytku. To drewno też mi się nie przyda. No jest naprawdę, no, można wymyślić dużo fajniejszych jakichś tam rzeczy. To mi się przyda jakieś podpory, no. Żeby każdy miał z tego jakąś frajdę, czerpał i tak dalej, bo mówię, to nie jest tylko tak, żeby wziąć hajs przy okazji zgarnąć, że jest fajny pomysł.
Tylko żeby można było sobie razem pograć. To jest też taka moja rozkmina na dzień dzisiejszy. Ja nigdy nie byłem za tym, żeby, wiecie, tam brać, robić ogólnie, że jest na przykład na takiej zasadzie, jak dużo osób tu mówi, że nie gra w jakąś grę na przymus, tylko żeby na przykład, nie wiem, no specjalnie na przykład dajmy, że na streamach, tak jak na streamach, żeby dostać super ekstra dotacje, żeby mieć super ekstra widownię, żeby mieć na przykład, nie lubię grać, dajmy, że w Lola, prawda?
Point of light. Hardly distinguishable from many other points of light.
Nie lubię grać w Lola, ale gram w tego Lola, bo jest dużo ludzi.
Such a picture worth having.
Puszczę sobie jakąś reklamkę czy coś, zarobię hajsiwo, ale kurde, no nie czuję się z tym, no kurde, no. Na live'ach możecie zobaczyć, że na przykład nie umiem w jakieś gry grać i mi się tak niefajnie gra, ani się nie cieszę z tego, ani nic.
Well understood by the scientists and philosophers of classical antiquity, that Earth was a in a vast, encompassing
No ale gram, żeby no, wy chcecie, są live'y, a nie jakiś tam odcinek, są live'y, to ja w to gram, żeby, wiecie, no, dla was, nie? Dla was, żebyście się dobrze bawili. No i ja może przekonam się do tej gry. Więc ja tak mam, że jak nie lubię, to nie gram i nawet gdybym, wolę mieć tak samo te dajmy, wiecie, takie typowe, takie typowe, no, symboliczne 301 oglądających niż 2 miliony ludzi, którzy oglądają mnie, bo nagrywam coś na siłę, to czy robię coś na siłę, no to jest naprawdę takie.
Planets, far-off suns. But precisely because of the obscurity of our world, such a picture might be worth having.
Jak sobie tam, wiecie, ogarniam z przyjemności, nagrywam. Oczywiście, no, żeby nie było, dla hajsiku jakiegoś też tam miliony nie są z tego, no ale wiecie, no to też się przyda, bo traci się prąd, traci się energię, traci się wszystko, jakieś tam jedzenie podczas filmu i tak dalej. Niby to z własnej takiej przyczyny, bo jeżeli nie chcesz, to nie musisz. No i tak gram na komputerze, to co mi tam będzie, jeżeli coś nie nagram, czy coś, no. A przy okazji sobie zarobić hajsik można. No to jest też takie, wiecie, udogodnienie. No ja zawsze byłem przeciwko, dlatego wszystko przeciwko temu, może dlatego jakoś się tam za bardzo nie wybiłem na tym YouTubie, bo jestem, można powiedzieć, że taką, no,
Point of light.
młodą, głupią, ale no taką na swój sposób szczerą osobą taką, że tak jak ja to pojmuję, prawda? Nie, że jakoś tam, że zaraz będzie, że weź, bo jesteś taki idiota, w ogóle robisz się debila w tych internecie, to jesteś debilem. No to jest tak nieprawda. Chcę, żeby było tam, wiecie, trochę śmiesznie, żeby też powygłupiać się można, w końcu internet, kasztany pozbieram. <laughs> Zbieram kasztany chyba, to jest...
Hardly distinguishable from many other points of light.
Tak? Kasztany? Nie. Ty kasztan jesteś. Typowy kasztan jest kasztan. Ej, ten kasztan nie daje HP, a daje coś tam. No. I to jest taka moja malutka rozkminka na to, żeby wiecie, dobra, to sobie pozbieram. Szkoda, no, mogę to tego nie wyrzucać, ale dobra, to pozbieram takie, co są tutaj.
Such a picture might be worth having.
Żeby na ten enchant tak pozbierać. To jest taki odcineczek, wiecie, zbieram, żeby przygotować się na następny odcinek, który będzie już na takiej pompie, żeby tam móc wejść do tego podziemi i tam rozwalić wszystkich, prawda? Żeby wszystkich rozwalić. No. I żeby było spoko. Hop.
Dobra, kozacko. Pyk. Dobra. No i też moim zdaniem jest fajnie, kurczę, jak na przykład dużo osób nie pracuje, bo sobie, kurczę, o, nie musi siedzi w domu, robi to, co lubi, ma przyjemność z tego, co robi, przy okazji hajsik zarabia, a nie, że na przykład muszę iść wstać, muszę iść do tej roboty i tam, nie wiem, no, palety przekładać wózkiem widłowym, czy tam je siedzieć na biurze i wypełnić jakieś papiery i co wcale mnie nie satysfakcjonuje, nie czuję się dobrze w takiej pracy. No i bez sensu. Tak to robię to, co lubię i wiecie, i przy okazji jakoś z tego tam żyję, czy coś takiego. Takie rozkminy, kurczę, mało youtuberów o tym gada, bo właśnie nie wiem dlaczego, ale mało youtuberów o tym gada, takie coś, bo zaraz hejty są, no ale no, jak oglądałem, bo teraz zacząłem oglądać mniej takiego polskiego, kurczę, tego YouTube'a i więcej angielskiego tam, no angielskiego za bardzo perfectional to ja nie potrafię, taki professional to ja nie jestem, no ale wiecie, są jakieś tam, no jak to się nazywa, addony do przeglądarek i są jakieś napisy i tak dalej, takie no, nie są one takie 2 na 10 są te napisy, no ale dacie radę, coś tam zrozumiecie, jeżeli uważaliście na angielskim, więc się przydaje, to coś tam zrozumiecie. Ja sobie tak oglądam tam, wiecie, piąte przez dziesiąte zrozumiem, no ale no oni się, zobaczę, że oni się tam nie kryją, na przykład klikajcie, bo potrzebuję pieniądze, to klikajcie w refy, które są na dole, czy coś tam, to oni się nie kryją, to ludzie, a jak mam, to pomogę, prawda? I to jest na takiej zasadzie, więc też moim zdaniem to jest spoko. I nic nie mam do tego, więc jest spoko. To zrobiłem wszystko. Znaczy pozbieram, jest 11 minut odcinka, to jest taki odcinek, wiecie, przygotowujemy się. Odcinek przy okazji taki informacyjny, że jest ta seria, nie porzuciłem jej, jest spoko. Tak samo Minecrafta na kanale chcę nagrywać też inne gierki, więc możecie mi, super było, jakbyście mi polecili, co byście chcieli oglądać, takie, nie że do C, S, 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 w CS lubię sobie powiedzieć, ale nie za dużo, więc spoko. Ja będę kończył, jak mówię, co chcecie oglądać na kanale, jakieś gierki z przeglądarek, takie typu, wiem, że kiedyś było na pewnej stronce, pamiętam, Wyspa Gier czy coś takiego, była taka fajna gra, gdzie normalnie mieliście swoje konta i tak dalej, a typowo było przeglądarkowe, ale było można walczyć i bawić się, taka MMORPG chyba, coś takiego było. Coś z takich gierek można zrobić, jakieś jak Sword and Sandals, jak teraz dałem odcinek, polecam bardzo serdecznie, możecie oglądnąć, więc jest spoko. Okej, więc wy mi piszcie, żeby nie było za dużo tego Minecrafta, jakie gierki, bo już niektórym ludziom się nudzi, oczywiście nie porzucam Minecrafta, bo fajnie, lubię sobie pograć na tych modyfikacjach, czy tam z jakimiś ziomkami, przyjaciółmi i tak dalej, pograć sobie to naprawdę super jest rozgrywka, bo gra nie jest ciężka, można pograć. Ja się żegnam, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie dalej. Na razie, cześć, hejos!
You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using our Get to me. And if you're right, then you're in trouble deep. 'Cause I won't break, no, I know I won't wait. You're in trouble deep.